Cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie z tej strony Gracjan Graclaw i zapraszam was na szybki opening. Znaczy taki szybki, zobaczymy szybki na Keydropie. Mamy pięćdziesiąt złotych, prawie pięćdziesiąt jeden, coś tam, jakieś serduszka gold, ale to jest nieważne. Ogólnie dzisiaj jest plan taki, otwieramy tylko jedną skrzynkę i to będzie tania skrzynka i zaraz wam powiem, która to jest skrzynka. To jest ta skrzynka. Bullet. Ja poluję na tego U S P. Otworzę, będę otwierał tej skrzynek teraz tylko tyle, żeby wypadł mi ten U S P. On jest... No ja tak celuję, powiedzmy file tested nawet, no może być, no najlepiej minimal reza trzysta sześćdziesiąt sześć złotych. Ogólnie jego cena trochę spadła, ale to jest najlepszy U S P, jaki w życiu widziałem w ogóle. Podoba mi się bardzo, bardzo mocno. Muszę starać się nie przeklinać, dlatego się jąkam, bo próbuję coś zamiast przekleństwa znaleźć. Żeby, wiecie, zasięgi tak nie spadały filmu. Przynajmniej. Dobra, ogólnie jest tak, że mam pięćdziesiąt złotych i robimy tak, otwieramy tą skrzynkę, na pewno będzie jeden skin, jaki wypadnie. Będzie do wygrania dla widzów. Musicie napisać tylko, dlaczego chcecie wygrać. I tyle. A później do was napiszę i najpierw wyślecie mi swój jak trading, to jak to się mówi, o coś takiego. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie ciekawego. A te chujowe, co wypadną... Kurde, chciałem powiedzieć coś innego. A te niedobre skiny, co wypadną, będę je na upgraderze spróbował na coś innego przerobić. Także zapraszam do oglądania. Ja nacisnę podkładkę, żeby się świeciła, bo to fajnie wygląda. I będziemy sobie otwierać po dwie skrzynki, o. Ogólnie musi wypaść coś za więcej niż dwanaście złotych, żeby było na plus. O i przeleciał U S P. No i co mamy? Generalnie, no to dobra, to otwieramy po jednej może, bo za szybko stracimy. I uwaga, wypadło nic ciekawego. Ale pięć złotych, no. To tu trzydzieści groszy na plusie jesteśmy. <laughs> Ale poprzedni był duży minus, więc w sumie. No, auk różowy. Może. siedem dziewięćdziesiąt, no. File tested, szkoda. Dobra, i teraz to, co wypadnie, jest do rozdania w, kon-, w konkursie pod filmem. Oczywiście trzeba poczekać tak siedem osiem dni na tego skina, ale wiecie, piszecie w komentarzu, dlaczego chcecie wygrać, ja wybieram jedną osobę. I to, co teraz wypada, jest wasze. Uwaga, U M P czterdzieści pięć. trzy złote tylko. Mogło być lepiej, no. Zobaczymy. Łasica. Także pamiętajcie, że U M P jest dla was do wygrania. Ja też będę pamiętał. I A U G znowu. Plus przynajmniej będzie? Tak. Ten już well run. Może być. Ogólnie U S P nam nie wypadnie z tej skrzynki, nie ma szans, bo to jest najdroższy skin z tej skrzynce. Ale nieważne. Ale fajne skiny na upgradera przynajmniej będziemy mieli. O, dwie berety. Dwie ładne nawet. Nic, nic nie warte, ale ładne. Dobra. Czekajcie, jeszcze sobie sprzedamy tutaj te. Mamy dziewięćset dwa, więc weźmiemy sobie te droższe prezenciki, co mamy. pięć siedem bananowy, o. Chyba sobie nawet go zostawię. Gold Arena też nas stać na jednego.
Zobaczymy, co to ciekawego wypadnie nam na upgraderze. Dobra. Wypadł U M P. Okej. Czyli teraz tak. Ogólnie skiny właśnie. Jesteśmy na plus czy na minus? Było pięćdziesiąt złotych, jesteśmy na pewno na minus. No trzy złote tylko jesteśmy na minusie, także nie jest tak źle w sumie. Dobra, na pewno, czekajcie, który był U M P dla was? To jest tylko jeden, to jest dla was skin, więc tego nie używamy. Dobra, zaczynamy powoli od tego. Cyk. Wymieniamy go na tego pięć siedem, bo mi się podoba. I uwaga, nie mamy. Dobra, czyli najdroższy skin poszedł w pizdu. No szkoda. Dobra, damy sobie teraz... Nie, czekajcie, o. T dwa P dwieście pięćdziesiąt. Wyrobimy na tego auga sobie. Czekajcie, ja chcę na to, o, wiem, żeby robiło. Dobra, mamy. dwadzieścia złotych, to jesteśmy w sumie na plusie. Dobra, auga zostawiamy. Teraz tego auga i tą C. Nie, czekaj. Tą C Z-kę to, to, to i to sobie weźmiemy. Czekaj, te U M P K nie bierzemy, sorry. My bad. Dobra, te trzy sobie weźmiemy za osiem złotych i przerobimy je na M P siedem czerwone. Kurwa, nie chciałem tego. I kurwa ma... Kurczę, znaczy się. Weź tu nie przeklinaj w tą grę. Dobra, te dwa na tego auga. I uwaga, proszę państwa, na szajsę w dupę, no. Jest źle generalnie. Dobra, tego auga robimy na czerwoną M-kę, bo jest brzydka, więc zrobimy na tą M-kę. Mogłem sobie balans dodać w sumie, no ale już nieważne. I uwaga, panie i panowie, mamy to, mamy, mamy. Dobra, z tej M-ki sobie zrobimy akacza, bo akacza nie mam żadnego, więc przydałby mi się akacz. Ustawiamy sobie balans taki. Ustawiamy sobie cyk, dobra. I uwaga, panie i panowie. Nie no, kurde, no. A tak blisko było. Tak blisko było. Oh. Jak przewalić w pięć minut pięćdziesiąt złotych. No szkoda, no, nie wyszło. Może następnym razem wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie następnym razem. No, ale w każdym razie ten U M P jest dla was do wygrania. Ja już sobie daję, żeby mi go wysłali. I od tego momentu siedem osiem dni, mamy dzisiaj sobota, dwudziestego siódmego lutego, czyli następną sobotę, w następną niedzielę prawdopodobnie komuś wyślę tego skina.
Albo zróbmy tak, o. Po prostu napiszcie, dlaczego chcecie wygrać ten skin i po spacji dajcie od razu swój trailing, żebym później nie musiał niepotrzebnie pisać do kogoś. Tylko od razu wyślę skina i tyle z tego będzie. No, także dzięki za oglądnięcie. Aha, jeszcze zapomniałem. Na starcie miałem to powiedzieć, zapomniałem. Jeśli się logujecie na Keydropa, wchodzicie sobie z mojego linku, klikacie sobie tutaj kod promocyjny, piszecie sobie takie coś, Graclaw. Ja nie mogę oczywiście odebrać swojego kodu, ale wy, dostaje, wy z tym kodem dostajecie plus pięć procent więcej do, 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 do doładowania, także pamiętajcie, wpisujcie, zawsze to pięć procent więcej macie. No i na start macie dwa siedemnaście na start jeszcze z mojego linku, jak się logujecie, który jest oczywiście w opisie, także zapraszam bardzo serdecznie, dzięki za oglądnięcie, zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i ktoś wygra skina. Także widzimy się dzisiaj na live od godziny dziewiętnastej, trzymajcie się, eluwa.